Czy wiesz, że twój cholesterol mógł wzrosnąć, nawet jeśli przed COVID był idealny? Nowe dane z badań medycznych pokazują coś, czego nikt się nie spodziewał. Wielu ludzi po pięćdziesiąt T C E, którzy przeszli COVID, ma dziś wyższy poziom L D L, wyższe trójglicerydy i gorsze wyniki sercowo-naczyniowe niż wcześniej. I co najważniejsze, większość z nich nie ma o tym najmniejszego pojęcia. Dlaczego? Bo objawy wysokiego cholesterolu po COVID bywają ciche, powolne, a czasem przez miesiące zupełnie niewidoczne. Ludzie myślą, że to zmęczenie po chorobie, gorsza kondycja, wiek, a w rzeczywistości organizm wysyła sygnały ostrzegawcze, które łatwo przeoczyć. W tym filmie pokazuję, jak COVID wpływa na twoje naczynia krwionośne i cholesterol. Dlaczego nawet łagodne przejście infekcji może zmienić metabolizm tłuszczów. Jakie objawy są najczęstsze po pięćdziesiąt T C E? I kiedy absolutnie nie wolno czekać z badaniami. To, co usłyszysz, może dosłownie uchronić cię przed zawałem lub udarem. Zostań ze mną do końca, bo w jednym z ostatnich bloków mówię o objawie, który pojawia się u wielu osób po kowid, a który lekarze nazywają i cichym sygnalizatorem miażdżycy. Najnowsze publikacje pokazują, że koronawirus wywołuje w organizmie silną reakcję zapalną, a to zapalenie może utrzymywać się długo po ustąpieniu infekcji. To właśnie ten proces powoduje, że cholesterol zaczyna zachowywać się inaczej niż wcześniej. Kiedy organizm walczy z wirusem, poziom białek zapalnych rośnie. Te białka mogą uszkadzać ściany naczyń krwionośnych, a uszkodzone naczynia mają tendencję do łapania cząsteczek L D L. I tak tworzy się idealne środowisko do rozwoju blaszek miażdżycowych. Co więcej, u wielu osób po COVID obserwuje się wzrost L D L nawet o dziesięć trzydzieści. Spadek H D L, czyli dobrego cholesterolu. Wzrost trójglicerydów. Pogorszenie elastyczności naczyń. Zwiększenie krzepliwości krwi. To nie jest efekt chwilowy. U części pacjentów zmiany utrzymują się nawet pół roku po infekcji. Jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat, a twoje wyniki przed COVID były stabilne, teraz mogą wyglądać inaczej. I właśnie dlatego lekarze mówią jasno, po COVID warto zrobić kontrolę cholesterolu, nawet jeśli wcześniej było dobrze. Wysoki cholesterol nie daje sygnałów natychmiast. Ale po kowid pojawia się kilka charakterystycznych objawów, które powinny wzbudzić niepokój, zwłaszcza u osób po pięćdziesiąt T C E. Najczęściej obserwuje się uczucie zmęczenia, które trwa tygodniami. Ciężkość w nogach podczas chodzenia. Duszność przy niewielkim wysiłku. Ucisk w klatce piersiowej. Zimne stopy lub dłonie. Zawroty głowy. Sporadyczne kłucie w sercu. To nie są typowe objawy COVID u, tylko potencjalne skutki uszkodzonych naczyń i zaburzonego metabolizmu cholesterolu. U osób po pięćdziesiąt T C E lekarze coraz częściej widzą także pogłębianie się miażdżycy.
Wzrost ciśnienia. Zaburzenia krążenia w nogach. Nagłe spadki energii po posiłkach. Warto pamiętać, połączenie wysokiego L D L o powikłań po COVID u wiek powyżej pięćdziesięciu lat tworzy bardzo realne ryzyko poważnych problemów sercowo-naczyniowych. Choć problem może dotyczyć każdego, po kowidzie szczególnie zagrożone są osoby po pięćdziesiąt T C E, im starszy organizm, tym gorzej radzi sobie z przewlekłym stanem zapalnym. Z nadwagą lub otyłością. Z nadciśnieniem. Z cukrzycą typu dwa. Z siedzącym trybem życia. Z historią rodzinnych chorób serca, u których poziom L D L był wysoki jeszcze przed pandemią. Badania pokazują, że osoby z tych grup po przejściu kowida mają nawet dwa trzy razy większe ryzyko szybszego rozwoju miażdżycy. Jednocześnie wiele osób nie łączy swoich nowych objawów z przebytą infekcją. Myślą, że to zmęczenie, wiek, przesada i to właśnie dlatego lekarze apelują o czujność. Jednym z najbardziej niedocenianych skutków kowida jest to, jak bardzo infekcja wpływa na gęstość i krzepliwość krwi. Lekarze obserwują, że u wielu pacjentów po chorobie krew staje się bardziej lepka, bardziej podatna na tworzenie mikroskrzepów i mniej elastyczna. A to ma bezpośredni wpływ na cholesterol. Jeśli twoja krew jest gęstsza, trudniej przepływa przez naczynia. Serce musi pracować mocniej, a cholesterol częściej osadza się na ścianach tętnic. COVID uszkadza również komórki śródbłonka, czyli warstwę ochronną naczyń, można to porównać do zadrapania wewnątrz tętnicy. A jak wiadomo, każdy zadrapany obszar przyciąga cząsteczki L D L jak magnes. Najnowsze badania z Europy i U S A pokazują, że u osób po infekcji wzrasta produkcja białek prozapalnych, które pobudzają tworzenie blaszek miażdżycowych. Rośnie ryzyko mikroskrzepów w nogach i w płucach. Serce pracuje szybciej, by wyrównać niedobory tlenu. Metabolizm tłuszczów zwalnia nawet o dwadzieścia trzydzieści. To dlatego pacjenci mówią, zawsze miałem dobry cholesterol, a po kowidzie wynik nagle poszedł w górę. To nie przypadek, to fizjologia. Jeśli czujesz ciężkość nóg, pulsowanie w łydkach, nagłą zadyszkę, mrowienie rąk lub nóg, kołatanie serca, to może być efekt połączenia podwyższonego L D L i stanu zapalnego po kowidzie. Lekarze ostrzegają, że ten stan może trwać miesiącami po infekcji, nawet jeśli przebieg był łagodny. Dlatego osoby po pięćdziesiąt T C E są szczególnie zachęcane, by kontrolować wyniki krwi co trzy sześć miesięcy. Wiele zmian można wykryć na bardzo wczesnym etapie, zanim pojawi się zawał lub udar. Wysoki cholesterol po kowidzie często nie daje typowych objawów. Zamiast tego pojawiają się sygnały, które łatwo pomylić z zmęczeniem, brakiem formy, a nawet spadkiem nastroju. Ale dla lekarzy są to ważne znaki ostrzegawcze. Najczęstsze symptomy to pierwsze uczucie presji w klatce piersiowej, nie musi to być ból. Czasem pacjenci opisują to jako ciężar, pełność lub dziwne uczucie.
To sygnał, że serce pracuje pod większym obciążeniem. Drugie problemy z oddychaniem podczas wysiłku, wejście po schodach, krótki spacer, domowe obowiązki. Jeśli zadyszka pojawia się szybciej niż przed infekcją, może to oznaczać zwężenie tętnic. Trzecie zimne dłonie i stopy. Zaburzenia mikrokrążenia są jednym z najczęstszych skutków zarówno wysokiego cholesterolu, jak i covidowego zapalenia naczyń. Czwarte ospałość po posiłkach. Jeśli po jedzeniu czujesz nagły spadek energii, może to świadczyć o problemach z metabolizmem tłuszczów. Piąte łatwe siniączenie się. Osłabione naczynia krwionośne reagują szybciej na ucisk lub uderzenia. Szóste mrowienie lub drętwienie kończyn. Sygnał, że krew nie przepływa prawidłowo. Siódme zawroty głowy. Często wynik słabszego dotlenienia mózgu. Osoby po pięćdziesiąt T C E często ignorują te symptomy, tłumacząc je wiekiem lub stresem. Ale kiedy pojawiają się po kowidzie, stanowią jasny sygnał, że warto skontrolować profil lipidowy. Lekarze podkreślają, jeśli po infekcji utrzymują się objawy, których wcześniej nie miałeś, to nie jest normalny wiek, lecz potencjalny skutek uboczny. Coraz więcej danych wskazuje na to, że COVID może wywoływać subtelne, ale realne uszkodzenia serca, nawet jeśli choroba przebiegła łagodnie. Te mikrouszkodzenia prowadzą do problemów, które pojawiają się dopiero po kilku miesiącach. Najczęstsze zmiany obserwowane u pacjentów po pięćdziesiąt T C E to pierwsze zapalenie mięśnia sercowego, nawet bez gorączki i ostrych objawów. Drugie zaburzenia rytmu serca, kołatania, przeskakiwanie uderzeń, szybkie tętno. Trzeci spadek wydolności, serce potrzebuje więcej pracy, by dostarczać tlen do tkanek. Czwarte zwiększona krzepliwość krwi, ryzyko zatorów i mikroskrzepów. Piąte większa podatność na miażdżycę, uszkodzone śródbłonki łatwiej łapią cholesterol L D L. Dlaczego tak się dzieje? COVID nie atakuje tylko płuc. Wnika również do naczyń krwionośnych, powodując stan zapalny w ich wnętrzu. Wyobraź sobie wewnętrzną powierzchnię tętnicy, gładką, śliską i elastyczną. Po kowidzie często staje się chropowata i podrażniona. A w takim środowisku cholesterol odkłada się szybciej, nawet jeśli wcześniej był na granicy normy. To tłumaczy, dlaczego osoby, które wróciły do zdrowia, nagle po kilku miesiącach zaczynają odczuwać nowe dolegliwości, bóle w klatce, problemy z oddychaniem, mrowienie nóg czy nagłą utratę energii. To nie wymysł, to fizjologiczna reakcja organizmu na przebyte uszkodzenia. Jeśli przeszedłeś COVID, nawet w łagodnej formie, lekarze zalecają wykonanie kilku kluczowych badań, zwłaszcza po pięćdziesiąt T C E. Te badania pozwalają wcześnie wykryć niebezpieczne zmiany. Pierwszy profil lipidowy, L D L, H D L, trójglicerydy. Wiele osób po COVID ma wyższy L D L i niższy H D L.
Drugie C R P i O B, wskaźniki stanu zapalnego. Jeśli są podwyższone, mogą świadczyć o utrzymującym się zapaleniu naczyń. Trzecie D-dimery informują o ryzyku zakrzepów. Wysokie wartości mogą oznaczać mikroskrzepy. Czwarty E K G lub echo serca, bardzo ważne po pięćdziesiąt T C E. Wykrywa zaburzenia rytmu i osłabienie pracy serca. Piąta U S G Doppler nóg. Ocena krążenia, drożności i elastyczności naczyń. Lekarze podkreślają, że profil lipidowy po COVID warto kontrolować częściej, nawet co trzy do sześciu miesięcy. Jeśli wyniki odbiegają od normy, możesz wprowadzić naturalne działania, które pomagają obniżyć cholesterol i wspierać naczynia. Codzienny spacer dwadzieścia do trzydziestu minut. Dieta bogata w omega trzy. Unikanie tłuszczów trans. Redukcja cukru. Więcej snu i nawodnienia. Redukcja stresu, który pogłębia stan zapalny. W następnych blokach dziewięć, dziesięć, jedenaście mogę omówić najlepsze naturalne sposoby na obniżenie L D L po COVID. Co jeść, by naczynia szybciej się regenerowały? Jakie sygnały świadczą o pogarszaniu się stanu tętnic? Objaw, który lekarze nazywają najgroźniejszym po pięćdziesiąt T C E. Po przejściu COVID u wiele osób szuka jednego prostego rozwiązania, tabletki, suplementu albo szybkiej diety. Ale lekarze i badania są zgodne co do jednego, najlepsze efekty daje połączenie kilku prostych, ale konsekwentnych działań, zwłaszcza po pięćdziesiąt T C E. Pierwszym kluczowym elementem jest regeneracja naczyń krwionośnych. Po infekcji COVID śródbłonek, czyli wewnętrzna warstwa tętnic, potrzebuje czasu, by się odbudować. W tym okresie bardzo ważne są produkty bogate w naturalne przeciwutleniacze. Regularne spożywanie warzyw takich jak brokuły, buraki, szpinak czy kapusta pomaga zmniejszyć stan zapalny i poprawić elastyczność naczyń. Szczególnie buraki są często polecane osobom po pięćdziesiąt T C E, ponieważ wspierają produkcję tlenku azotu, który rozszerza naczynia i poprawia krążenie. Drugim filarem jest kontrola tłuszczów w diecie. Po COVID organizm gorzej radzi sobie z tłuszczami nasyconymi i trans. Ich nadmiar powoduje szybszy wzrost L D L i odkładanie się blaszek miażdżycowych. Zamiast tego lekarze zalecają oliwę z oliwek jako główne źródło tłuszczu. Tłuste ryby morskie dwie razy w tygodniu. Orzechy w umiarkowanych ilościach. Nasiona lnu lub chia. Trzecim, często niedocenianym czynnikiem jest ruch, ale dostosowany do wieku i kondycji po chorobie. Nie chodzi o intensywne ćwiczenia. Już dwadzieścia do trzydziestu minut spokojnego spaceru dziennie znacząco poprawia profil lipidowy, obniża L D L i podnosi H D L.
Co ważne, ruch poprawia też krążenie w nogach, które bardzo często pogarsza się po kowid. Czwartym elementem jest sen i regeneracja. Przewlekły brak snu podnosi poziom kortyzolu, który zaburza metabolizm tłuszczów. Osoby po pięćdziesiąt T C E, które śpią mniej niż sześć godzin, znacznie częściej mają podwyższony cholesterol po infekcji. Regularny sen to jeden z najtańszych i najskuteczniejszych leków. I wreszcie stres. Pandemia, choroba, izolacja i strach pozostawiły ślad w układzie nerwowym. Długotrwały stres utrzymuje stan zapalny w organizmie i sprzyja odkładaniu cholesterolu w tętnicach. Nawet proste techniki, takie jak spokojne oddychanie, kontakt z naturą czy ograniczenie wiadomości, mogą realnie wpłynąć na wyniki badań. Lekarze podkreślają, nie chodzi o perfekcję, lecz o regularność. Po COVID organizm potrzebuje wsparcia, a nie presji. Małe, codzienne kroki mogą znacząco obniżyć cholesterol w ciągu kilku miesięcy i zmniejszyć ryzyko poważnych powikłań sercowo-naczyniowych. W kolejnym bloku można poruszyć temat, który budzi najwięcej emocji i pytań. Czy szczepienie, leki lub suplementy po COVID mogą wpływać na cholesterol i serce oraz kiedy naprawdę warto skonsultować się z lekarzem? Po przejściu COVID u wiele osób widzi w badaniach jedynie lekko podwyższony cholesterol i uspokaja się, że to nic groźnego. Ale lekarze ostrzegają, że po pięćdziesiąt T C E liczy się nie tylko sam poziom cholesterolu, ale także kontekst, w jakim on rośnie. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ COVID pozostawia po sobie stan zapalny, który sprawia, że nawet umiarkowanie podwyższony L D L może działać znacznie bardziej agresywnie niż wcześniej. Tętnice po infekcji są bardziej wrażliwe, mniej elastyczne i łatwiej ulegają uszkodzeniom. Istnieją jednak konkretne sygnały alarmowe, które wskazują, że cholesterol po COVID może stanowić realne zagrożenie dla serca i naczyń. Pierwszym sygnałem jest nagłe pogorszenie tolerancji wysiłku. Jeśli wcześniej mogłeś chodzić bez problemu, a teraz szybciej się męczysz, odczuwasz zadyszkę lub ciężkość w klatce piersiowej, to może oznaczać, że naczynia nie dostarczają tlenu tak skutecznie jak wcześniej. Drugim sygnałem jest ból lub skurcze nóg podczas chodzenia, zwłaszcza w łydkach. To klasyczny objaw pogarszającego się krążenia, który bardzo często nasila się po kowid w połączeniu z wysokim cholesterolem. Trzecim ostrzeżeniem są zawroty głowy, chwilowe zaburzenia widzenia lub uczucie pustki w głowie. Mogą one świadczyć o gorszym przepływie krwi do mózgu, co zwiększa ryzyko udaru. Czwartym, często ignorowanym sygnałem jest kołatanie serca lub nieregularny rytm. Po COVID takie objawy mogą oznaczać, że serce pracuje pod większym obciążeniem, a naczynia są zwężone przez proces miażdżycowy. Lekarze podkreślają, że szczególną czujność powinny zachować osoby po pięćdziesiąt T C E, u których występuje kilka czynników jednocześnie: przebyta infekcja COVID, podwyższony L D L, nadciśnienie lub cukrzyca. W takim przypadku nawet brak silnych objawów nie oznacza bezpieczeństwa. Największym błędem jest odkładanie kontroli na później.
Po COVID zmiany w naczyniach mogą postępować szybciej, ale dobra wiadomość jest taka, że wczesna reakcja pozwala skutecznie zahamować ten proces. Właśnie dlatego regularne badania, obserwacja sygnałów z ciała i świadome podejście do zdrowia po pięćdziesiątce są dziś ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej.